To witam wszystkich. Jestem uczestnikiem projektu węgiersko-polskiego. Dzisiaj będziemy robili tradycyjną potrawę podlaskie, podlaską, e, tartuna. E, będą nam potrzebne składniki: ziemniaki, mąka, jajka, boczek i cebulę. I pieprz i sól do smaku. Mamy już przygotowaną masę pod tartuna. Teraz będziemy po kolei wrzucać składniki. Czyli najpierw będzie trzy łyżki mąki do ciasta. Teraz będę wkładał boczek, wrzucał boczek do ciasta. No i teraz po wrzuceniu boczku będziemy wrzucać jajka, a następnie będziemy wszystko mieszali. No cztery. W międzyczasie możemy dorzucić soli i pieprzu do smaku. Mhm. Jeszcze. No i gitara. No i teraz trzeba to bardzo dobrze wymieszać, żeby wszystko się połączyło.